Zaczął niewinnie, 20 złotych depozytu, tylko dla zabawy. Zobaczył, jak samolot leci i kasa rośnie. Jeden myk wszy, wypłacił. Zarobił 6 złotych. Niby nic, ale głowa już zaskoczyła. Da się tu wygrać. Po tygodniu grał codziennie. Na przerwie w pracy, w autobusie, w nocy, pod kołdrą. Kupił AirPody z wygranej. Zaprosił dziewczynę do restauracji, też z aviatora. Mówił wszystkim, że znalazł system. Potem przyszedł ten dzień. Miał na koncie 4800 złotych. Wszystko wygrał z 200 złotych. Wystarczyło kliknąć „wypłać”, ale nie kliknął. Jeszcze raz, ostatni raz, na dwa raz i kończę. Samolot poleciał. 1 1, 1,40, 1,9. Kursor nad przyciskiem. Crash. W sekundzie wszystko zniknęło.